Pięć lat przed wejściem Polski do Unii Europejskiej my już byli członkami Unii Europejskiej Konsumentów Piwa. Jako nasze stowarzyszenie było pierwsze. To nas cieszy i były pierwsze takie właśnie przypinki sprowadzone z E B C U. Pierwsze nasze loga przypinki były numerowane dla członków, no i potem wiadomo, już były nowsze, takie większe, czytelniejsze, ale też z logiem Bractwa.
To był rok dwa tysiące trzeci. Przyjechałem na wtedy pierwszy festiwal do Gdańska, festiwal imienia Heweliusza. I wtedy spotkałem właśnie wielkiego mistrza Zbyszka Olobrego, który właśnie zapoznał mnie właśnie z działalnością Bractwa w Polsce.
Ten nasz wspólny wyjazd z Bractwem Piwnym na Piwo Roku do Humpolca to jest jedna z najpiękniejszych chwil i najlepszych moich wspomnień podczas dwóch lat w, w Czechach. Poznałem Stanisława Bernarda, mam fotę z moim największym idolem piwnym w Czechach, który stworzył to, to miasto właśnie jak jakąś potiomkinowską wioskę Bernarda.
Sto lat, sto lat.
Przede wszystkim z okazji waszego jubileuszu życzymy wam wszystkiego najlepszego. Życzymy, żebyście się rozwijali, żebyście realizowali swoje cele, żebyście trafiali z promocją kultury piwnej do coraz to nowych osób i środowisk.
Wspaniałej drogi i przepięknych wspomnień. I tego Wam właśnie życzę. Piwu cześć!
Piwu cześć! Piwu cześć!
Konsumencki konkurs piw od wielu lat się odbywa e, przy współpracy Bractwa Piwnego. E, świętej pamięci Marek Suliga był e, naszym takim partnerem, e, głównym pomysłodawcą tego konkursu, który wygląda właśnie tak jak dzisiaj.
Jak robota idzie?
Wprawnie.
Dobrze.
Właśnie piwo przyjechało.
O, idealnie.
Nie zabrakło.
A mówiliście, że do siedemnastej jest dużo czasu.
No i dojechałeś, widzę.
Dojechałem. Teraz nas czeka rozładunek. No trzeba rozładować jakoś. I rozłożyć siłę na imprezę trzydniową.
No dobrze.
Marek Suliga kiedyś przywiózł portery. No to mieliśmy takie właśnie długie stoły, nie? Taką podkowę zrobioną. No i jak to wiecie przy degustacjach, nie? Po troszeczkę. Tych porterów było dwadzieścia. dwadzieścia porterów było, bo Marek tyle przywiózł. Każdy dostał po tyleczkę, nie? Marek oczywiście, Marek oczywiście opowiadał, wiesz, o każdym piwie, to, tamto, czym się co różni, nie? Co można wyczuć. Jak to przy tym szkoleniu sensorycznym, nie? I po tym dwudziestym porterze z ręką na sercu <laughs> nie było takiego, który by poszedł prosto po linii. <laughs>